Otwieram 59. sesję, nadzwyczajną sesję Rady Gminy Puck. Bardzo serdecznie wszystkich Państwa witam. Witam niemal komplet składu Rady. Wszystkich Państwa radnych witam serdecznie. Witam pracowników urzędu, panią kierownik Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej, panią Iwonę Romanowską, która dzisiaj jest w związku z komisjami, z materiałami na komisję. Tak? Dobrze. Witam pana mecenasa, panią sekretarz, panią skarbnik. Po długim czasie zastępcę wójta, pana Jurka Tkaczyka. Bardzo się cieszymy też, że poprawiliście to w aplauzie. Pana wójta Tadeusza Puszkarczuka. Pracowników Biura Rady, Małgosię i Sergiusza. Witam serdecznie. Przechodzimy do programu sesji. Kworum spełniliśmy. Na stan 21 radnych, obecnych jest 20 radnych. Punkt drugi, przyjęcie porządku obrad. Czy są uwagi? Czy będzie propozycji zmian? Nie widzę. W związku z powyższym przejdziemy do przegłosowania proponowanego porządku obrad. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem porządku obrad? Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Zatem porządek przyjęto jednogłośnie. Punkt trzeci. Przyjęcie protokołu z 58. sesji Rady Gminy Puck. Czy są uwagi do protokołu? Nie widzę. Przejdziemy do przegłosowania.
Przepraszam za chwilę przerwy, z mojej winy. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem protokołu? Proszę o głosowanie. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Protokół podjęto jednogłośnie. Dziękuję. Punkt czwarty. Podjęcie uchwały w sprawie określenia programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt na terenie gminy Puck w 2023 roku. Pan wójt ma uwagi. Proszę bardzo o zabranie głosu.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, ta dzisiejsza sesja nadzwyczajna wynika z tego, że do 31 marca każdego roku powinna być już podjęta uchwała w sprawie określenia programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi. Jest to zalecenie po wystąpieniu pokontrolnym Najwyższej Izby Kontroli, gdzie takie zalecenia zostały zawarte. Co prawda to tym zwierzętom nic nie pomoże, ale akurat dzisiaj mamy komisję, także się dobrze zbiegło z tym, że możemy zrealizować co do dnia wystąpienie pokontrolne Najwyższej Izby NIK-u. Jeżeli ktoś byłby zainteresowany, to na naszej stronie BIP jest cały protokół do wglądu i również podjęcie uchwały w sprawie wymagań, jakie powinny spełniać przedsiębiorstwa ubiegające się o uzyskanie zezwolenia na prowadzenie działalności w zakresie ochrony przed bezdomnymi zwierzętami i prowadzenia schronisk dla zwierząt bezdomnych, a także grzebowisk, spalarni zwłok zwierzęcych i ich części na terenie gminy Puck. Są to określone też ustawowo wymogi, jakie musi firma spełniać, co musi mieć, jakie musi mieć zarejestrowane działalności.
Jutro mamy składanie ofert do tego przetargu, także pewnie ktoś się tam zgłosi. Dalej będziemy czynić naszą powinność zgodnie z zaleceniami Najwyższej Izby Kontroli. Dziękuję.
Dziękuję, panie wójcie. Czy w związku z tym są jakieś pytania, niejasności? Proszę bardzo, pan radny Marcin Wikrat. No właśnie, musi pan zająć mikrofon.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowny Wójcie, ja mam pytanie do tego programu. Zakładam, że Państwo zapoznaliście się z treścią proponowanego programu. Pozwolę sobie przytoczyć kilka zdań. Rozdział 4, paragraf 5, punkt 3. Odławianie i transport bezdomnych zwierząt wykonywane jest przez pracowników schroniska. Punkt 4. Odławianiem bezdomnych zwierząt z terenu gminy Puck zajmuje się lekarz weterynarii, a w sytuacjach losowych oraz w porach nocnych OTOS Animals. Punkt 5. W przypadku zwierząt rannych, które muszą być poddane leczeniu, podpunkt 2. Agresywnych, zagrażających bezpieczeństwu osób przebywających na terenie gminy Puck i podpunkt 3, których odłów musi nastąpić pilnie z innych przyczyn, odłów i transport wykonane zostaną przez pracowników lekarza weterynarii na podstawie zawartej umowy. Ja mam pytanie, jak to wszystko ma się do rzeczywistości, ponieważ ja jako sołtys, mamy tutaj jeszcze kilku innych sołtysów i byłych sołtysów, którzy prawdopodobnie z tym problemem odławiania zwierząt zmagali się w swoich sołectwach. Niejednokrotnie, a praktycznie zawsze, ja przynajmniej zawsze, kiedy zgłaszałem potrzebę odłowienia zwierząt, usłyszałem pytanie, jedno, pierwsze pytanie. Czy zwierzę jest zabezpieczone, czy zostało odłowione? Więc ja chciałbym zapytać, do kogo w końcu należy obowiązek odławiania zwierząt? Czy do mieszkańców Leśniewa, czy, przepraszam, do mieszkańców sołectw, do sołtysów, czy do odpowiednich służb, z którymi podpisywane są umowy?
Jeżeli ma przyjechać służba i odłowić psa, może pan ją zgłosić, że na terenie Leśniewa biega bezdomny pies. Przyjadą za godzinę, to ten pies już będzie 5 kilometrów dalej. To jest taka robota bez sensu. Jeżeli jest i możliwość złapania i wskazania jeszcze, bo zazwyczaj na wsi wiedzą, kogo to jest kundel, z tym nie ma problemu. Natomiast jak pan sobie to wyobraża, panie radny?
No ja zadaję pytanie osobom, które są odpowiedzialne za ten program, bo skoro dajemy, płacimy...
To zgłaszamy, jeżeli wjadą i uda się złapać, to złapią. Jeżeli tego psa nie ma, to go nie złapią. No i tyle, no.
Także to nie jest żadne novum z tymi psami i na zebraniach wszędzie jest ten sam problem. Ludzie mają psy i mają te psy głęboko gdzieś. I wójt ma łapać te psy. Mamy regulamin w miarę możliwości, jeżeli będzie, to będzie złapany. Nie będziemy dniami czekać i obserwować psa. Proszę bardzo.
Ja się doskonale z panem wójtem zgadzam, że to mieszkańcy biorą odpowiedzialność za swoje zwierzęta. Natomiast dla mnie ten program, który został tutaj napisany, ten regulamin, jest trochę bez sensu, bo cały czas powtarzam, że skoro obowiązek nieodławiany, jest wiele przypadków, kiedy te zwierzęta zgłoszone
Ale odławiany. Ale to skąd te setki psów się biorą?
kilkokrotnie, nie kilkukrotnie, może kilkunastokrotnie podczas swoich kilku kadencji zgłaszałem zwierzęta do odłowu, które ostatecznie nie zostały odłowione, ponieważ czy to lekarz weterynarii, pan Lipski, czy też Otos Animals powiedzieli, że nie przyjadą psa odłowić, jeżeli nie zostanie on zabezpieczony na posesji, w garażu, w domu, w miejscu, w którym będą mogli spokojnie złapać go i włożyć do klatki.
Panie radny,
No to nie jest odłów, to jest odbiór psa, tak, to się zgadza.
czekam na propozycję zmiany do tego zapisu.
Z chęcią złożę tę propozycję, a dzisiaj wszystkich państwa radnych zachęcam do tego, żeby głosować przeciwko przyjęciu tego programu. Punkt, rozdział 10.
A ja się zwracam do Wysokiej Rady o przyjęcie. Zmianę można wnieść na następnej sesji.
Dziękuję, panie wójcie. Działania edukacyjne, rozdział 10. Jest napisane, co generalnie powinniśmy robić, ale to jest bardzo ogólnikowo. Rozdział 11, paragraf 12, punkt 2, podpunkt 3. Paragraf 6, 8, 9 i 11 w kwocie 20 tysięcy złotych zabezpieczamy środki między innymi właśnie na edukację. Czy może wójt przytoczyć jakieś konkretne przykłady, na czym polega ta edukacja?
Nie odpowiem. Gdyby to pytanie wcześniej padło, na pewno poprosiłbym pracownika, który by przedstawił, jakie są planowane zajęcia.
Czy mogę wobec tego prosić pana, żeby na następne komisję, sesję przygotować taką informację, na co konkretnie te pieniądze idą?
Tak jest. Tak jest.
Dziękuję serdecznie.
Proszę bardzo.
Czy jeszcze są w związku z tym pytania? Nie widzę. Dziękuję, panie wójcie. W związku z powyższym przejdziemy teraz do przegłosowania. Proszę o odczytanie projektu.
Uchwała Rady Gminy Puck z dnia 30 marca 2023 roku w sprawie określenia programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt na terenie gminy Puck w 2023 roku. Na podstawie odpowiednich przepisów Rada Gminy Puck uchwala co następuje. Paragraf pierwszy.
Określa się program opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt na terenie gminy Puck w 2023 roku w brzmieniu określonym w załączniku do niniejszej uchwały. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Puck. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie po upływie 14 dni od dnia jej ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Pomorskiego.
Dziękuję. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Uchwałę podjęto większością głosów przy jednym wstrzymującym i jednym przeciw. Punkt piąty. Czy są uwagi w tym punkcie? Nie widzę. Proszę o odczytanie projektu.
Uchwała Rady Gminy Puck z dnia 30 marca 2023 roku w sprawie wymagań, jakie powinien spełnić przedsiębiorca ubiegający się o uzyskanie zezwolenia na prowadzenie działalności w zakresie ochrony przed bezdomnymi zwierzętami, prowadzenia schronisk dla bezdomnych zwierząt, a także grzebowisk i spalarni zwłok zwierzęcych i ich części na terenie gminy Puck. Na podstawie odpowiednich przepisów Rada Gminy Puck uchwala co następuje. Paragraf 1. Określa się wymagania, jakie powinien spełnić przedsiębiorca ubiegający się o uzyskanie zezwolenia na prowadzenie na terenie gminy Puck działalności w zakresie ochrony przed bezdomnymi zwierzętami, prowadzenia schronisk dla bezdomnych zwierząt, a także grzebowisk i spalarnia zwłok zwierzęcych i ich części stanowiących załącznik do niniejszej uchwały. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Puck. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie po upływie 14 dni od dnia jej ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Pomorskiego.
Chwilka uwagi, szanowni Państwo radni, chwilka uwagi, zaraz kończymy. Bo nasza koleżanka Małgosia będzie miała problem z transkrypcją, jeżeli będzie taki szum. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały, proszę o głosowanie. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Dziękuję. Uchwałę podjęto jednogłośnie. Punkt szósty. Wolne wnioski i informacje. Ja tylko podam ze swojej strony, przypominam o obowiązku złożenia w terminie do 30 kwietnia oświadczeń majątkowych. Mam jeszcze tutaj informację dla mieszkańców Połczyna BIS, reprezentowanych przez pana radnego Łukasza Kortasa w związku z wnioskiem w sprawie projektu budowy sieci kanalizacyjnej. Ten wniosek został przekazany do kierownika inwestycji.
Dziękuję.
To tyle z moich spraw. Proszę Państwa radni, jeżeli coś macie, to proszę zgłaszać. Proszę. Termin sesji, właśnie, termin sesji jest do omówienia i ustalimy go za chwilę na komisji. Bo ten termin 6 kwietnia nie za bardzo jest tutaj dogodny dla Państwa. W związku z powyższym będziemy musieli przedyskutować inny. Dobrze, dziękuję za uwagę. Zamykam obrady 59. sesji Rady Gminy Puck.